Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale z gry OddPlanet oczywiście, jak zresztą możecie już zauważyć. Jest to gra, szczerze mówiąc, uderzająco podobna do Limbo, tylko że chodzimy y, dziewczynką. Dobra, idziemy w tą stronę. No tak. Na pewno, na pewno nam odpowie. Okej. To nie było zbyt trudne. No, niesamowite, no tak. Drzewo z jakimiś dziwnymi cosiami. Aha, czyli rozumiem, że to im musimy to zapewne jakoś... Aha, dobra. I co już? No wiem, że dasz radę, ciśnij. Nie, dobra, okej. Okay. Okej. Okej, dobra, przeskoczyliśmy. To ty się nie topisz? Uh.
Okej, co my tu mamy? Jakieś dziwne, yy, jakąś dziwną kulkę z dziwnym czymś w środku, co wygląda jak... jak zarodek. Tak. Nie, nie umieraj! Dobra. Czyli jednak nie umiesz pływać i się topisz. Kurde, Jezus, nie. Nie! Okej, tym razem się uda. Uda się? Uda? Tak, u. No wskocz tu. <gasps> No proszę. No proszę, wiedziałam, wiedziałam, że to zarodek. Wszędzie rozpoznam zarodka, to jest oczywiste. Kurde, nie, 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 nie. Wskakuj. Jeszcze nie wiem. Naprawdę. Zrobiliście to specjalnie teraz chyba. Okej, ale poszło szybciej. Nie, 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 nie. Okej. Tak, wiemy już, że utrzymie się na wodzie, tylko nie umiemy na nią wskoczyć. Nie odlatuj. No. Uh, no nie, patrzcie, poszła na dno. Smuteczek. Okej. <laughs> Okay. Ale dziwne. Dobra. Nie wiem, co to jest to dziwne coś, co skacze w tej wodzie. Szczerze mówiąc, nie, powin- nie wiem, czy powinnam temu czemuś ufać. Ej, no. Dziwne dziecię. Czyli mam rozumieć, że gdzieś na dziewięćdziesiąt procent jak na nią wejdę, to się złamie. Jednak na sto. Na sto procent, tak? Na sto procent będzie odpowiednie. Jakieś czerwone światełko. Kurde, ale... Ale tutaj zdziczale się ten... Ta gra przycina. Nie powiem, że nie. Rozumiem, że mam na nią tak delikatnie wejść. Okej, rozumiem, że mam chyba w połowie podskoczyć, nie wiem. Tak, z pewnością mamy podskoczyć i złapać się brzegu. Liczę na ciebie. Nie wiem, jak się nazywasz. Lucy. Nazwijmy cię Lucy. Skacz, Lucy! Skacz! O, dobra. Okej. O nie! O nie! To wygląda dziwnie.
Całkiem zabawne, nie powiem, że nie. Mam... A, ała! Zginęłam. No nie wierzę, nie wierzę, Lucy, ale z ciebie sierota. A mówiłam. Mówiłam ci. Dopiero na środku skaczemy. Ty mnie nie słuchasz nigdy. <laughs> Dobra, tego nie było. Okej. Zastanawiam się tylko, jak mam się pozbyć... O, tak, wiemy już, wygląda niepewnie. No nie. Czemu mi to robisz? Tak. Kic? No, ale widzieliście to? Mieliśmy szansę tam doskoczyć. Do, doskoczyć. Doskoczyć. No idź, wierzę w ciebie. Teraz nie, teraz się uda. Albo nie, albo nie. Nie, nie uda się. Ja mam wrażenie, że to jest bardziej kruche niż jak robiliśmy to wcześniej. Takie mam wrażenie. Czemu mi to robisz? Czemu po prostu tego nie przejdziesz? Czemu po prostu nie możesz tego przeskoczyć normalnie? Tak, wygląda niepewnie i zaraz ci się złamie pod nogami. Przestań, Lucy, przestań być taka głupia. Niezdaro. Kic. O, no dziękuję. Pewnie tutaj zaraz zginiemy, jak się na nas obali to coś, co przypomina mi niedźwiedzia. O Jezus! Okej, rozumiem, mam to tylko lekko tyknąć i uciekać. To się na nas po prostu zwaliło całym swoim ciężarem, widzieliście to? To było bardzo niemiłe. Normalnie to się tak nie zwala na człowieka. Chyba że w jakichś tam, powiedzmy, wyjątkowych wypadkach.
Muchy. Nie, to są świetliki, bo im tak dupy świecą. Kic. No proszę, już, to już mam opanowane. Chyba. Teraz to trzeba jakoś zrobić. Pyk. Tak i uciekamy. No proszę. Nie takie straszne.